Cześć, z tej strony Mr. Dannyx for the win i witam was w kolejnym odcinku z The Escape Together, czwartym znaczy się, i ze mną dzisiaj jest githellox.
Yo, siemano.
Będziemy robić pierwszy chapter na poziomie trudności Demon. Lecimy!
Dobra, wychodzimy?
Gdzie tu jest klucz? Klucz! Włączam komputer, program CFCSK.
Otwieraj to!
To jest. Jest! Krzyż.
Laptop!
There's gonna be something useful here.
Strzykawka.
Chowam ci do szafy. Dobra, jest, elegancko. Strzykawka, gdzie masz tą strzykawkę niby?
No, w tym miejscu, gdzie to nieprawdziwe. Mam telefon, no nie. Za dużo to my żeśmy nie zrobili, a to już zaczyna się powoli respić.
Nie no, dużo mamy. Ty masz telefon, ja mam laptopa. Wszystko mamy dosłownie. A pilot znowu na dole pewnie jest, co?
Ale...
Idzie chyba?
There must be something behind the fence.
Turcja wygrała! Nie wierzę w to.
O, do mnie! Do mnie! Do mnie! Ratuj mnie! Ratuj mnie.
Turcja wygrała 2-1. Rozumiecie to, widzowie? Ja! Dobra, już wychodzimy?
Tak.
To dawaj. Do łazienki. Pilot! Let's go.
That's gonna be garage remote. I can
Kluczyk.
Dobra, zostawiam ci w szafie.
use it to unlock the gate.
Masz pilota w szafie, wszystko masz, kurwa.
Thank God Dad taught me how to use this thing.
Podnośnik mam, dobra, klasa. Ty, a klucz do garażu gdzie jest?
I need a key.
Już do garażu? Ja otworzyłem garaż jak co.
No.
Chyba.
Jak otworzyłeś garaż?
No widzisz, jaka ze mnie Sigma, nie otworzyłem garażu.
Dobra, teraz tak, w twojej szafie masz laptopa i pilota od bramy.
Garażu. O!
Coś jeszcze chcesz?
Potrzebny jest kod do telefonu.
Kod do telefonu będzie albo w garażu, albo na dole. Dobra, go.
To rusz tę dupę.
Dobra, już, co?
Czysto, czysto. Trzeba jak najszybciej obadanie w terenie zrobić. Nie mów, że... Myślałem, że to się koło nas zrespiło.
Nie, no to musi być na dole, Daniel. Ty to musiałeś sprawdzić.
To idź, sprawdź, a nie narzekasz. Ale jak to cię zaatakuje, to nie wiem, czy się uratować. Wiesz, gdzie był klucz? Przy komodzie, przy wejściu do pokoju.
A nie mówiłem?
Chodź tu.
Czekaj, bo zaraz możesz się zrespić.
Chodź, żeż, człowieku.
No lej paliwo, lej, lej.
Jak ty to słyszysz? A, słyszysz to.
Paliwo jest.
Teraz oponę.
Będę ci mówił, czy jej nie słyszę.
Jest, do telefonu mam.
Oj!
I need to hide. Hurry.
Żyjesz?
Żyję.
To gdzie teraz mamy iść? Do garażu?
Ja jestem w garażu, jestem w garażu. Czemu chodź do garażu?
Idę.
Zaraz mnie łeb mnie będzie bolał i będę musiał te same pastylki wziąć.
Co?
We were supposed to set this wheel with my dad this weekend.
Gdzie żeś skitrał podnośnik? Dobra, dawaj podnośnik, dawaj. Podnośnik!
Tu jest, tu jest, no łap!
I may need a car jack. I may need a car jack. I may need a car jack. I may need a car jack.
Już, instaluj to! No szybciej nie może tego chłop robić, ja chcę zabrać ten podnośnik od razu.
I may need a car jack.
Jest, poszło!
Dobra, zabrany. Co teraz?
Do szafy!
Przykręci.
Tak, dawaj.
To się Jest!
A teraz do szafy i laptopy ogarniaj. Wszystko mamy?
Dobrze, włażę ci do szafy.
Ale kur...
<laughs> Nie, tam była bateria.
Dobra, serio.
O, jest. Cat 7 7 Cat 7 3 5 7. Jest! Jest! Jesteśmy. I teraz laptop.
To dawaj.
GK 6728. Wiem. Dobrze. Dobrze, dobrze. To teraz mamy <clears throat> do sejfu. Idziesz otworzyć. A, to nie teraz w sumie. Idź! Idź!
Idioto, zamknąłeś mi drzwi do garażu.
Tu nie byłem ja!
To ona. Idę.
2, 5, 4, 0.
O!
O!
Udało się! Jest!
Do auta!
Idę.
Chodź!
Idę, idę, idę. Idę. O, szlak idzie.
Jeszcze pilot!
Wsiadaj, wsiadaj szybko.
Muszę... Potrzebny pilot?
Jest tu!
Nie ma.
Garage door seems to be out of power.
Jezus, jeszcze te głupie...
Dobra, widzowie, ale wiecie jedną rzecz dzięki nam, czyli widmo nie może was złapać, jak jesteście w samochodzie i macie zamknięte drzwi.
Ano! Jedziemy. Jedź!
Czy drzwi nie zamknąłeś chyba?
To ty drzwi nie zamknąłeś.
Zamknąłem.
It's working. Keep it up. Almost there.
Jedziemy.
Jedziemy! Let's go!
<laughs>
Let's go!
To teraz githellox wysiada i cię przejadę.
Demon.
<laughs>
<laughs> Dobra, widzowie, mamy to. Demonik przesznięty.
Tak, jeszcze tylko teraz będzie najtrudniejszy chapter i na samym końcu już łatwizna. No cóż, to by było na tyle.
O matko, ty, jak?
Żegnamy się z wami Sigmy, bo mnie oglądacie i githelloxa też. Poł i cześć!
Yo, siemano.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?